Samsung Galaxy Ace to unikalny telefon posiadający wygląd, jakość i funkcjonalności aparatów z wyższej półki, przy jednoczesnym zachowaniu wyjątkowo przystępnej ceny. Wizualnie telefon mocno przypomina iPhone'a cztery. Na pierwszy rzut oka odróżnia go właściwie jedynie tylna klapka o chropowatej powierzchni, zapewniającej pewny chwyt. Przy bliższym przyjrzeniu się dostrzegamy jednak nieco mniejsze wymiary i niższą wagę urządzenia przy jednoczesnym zachowaniu takiej samej wielkości wyświetlacza, to jest trzy i pięć dziesiątych cala. Z prawej strony telefonu znajdziemy gniazdo kart micro S D oraz włącznik. U góry umieszczono gniazda micro U S B oraz słuchawkowe mini jack. Po lewej stronie mamy zaś przyciski regulacji głośności. Z przodu umieszczono tylko trzy przyciski: klasyczny, powrotu do ekranu głównego oraz dwa dotykowe, wywoływania menu, opcji oraz wróć. To w zupełności wystarcza, gdyż nawigacja po menu oraz wywoływanie i obsługa większości funkcjonalności odbywa się przy pomocy wspomnianego multidotykowego ekranu o rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt na trzysta dwadzieścia pikseli. Jego jakość, nasycenie kolorów oraz znakomity kontrast sprawiają, że na Samsungu Galaxy Ace dobrze wyglądają nawet filmy. Rzecz jasna, strony internetowe prezentują się równie okazale, a dzięki dobrej czułości ekranów przewijanie stron oraz ich przybliżanie i oddalanie jest wyjątkowo komfortowe. Równie przyjemnie korzysta się z niezwykle prostego w konfiguracji programu pocztowego. Wystarczy podać adres e-mail i hasło, a następnie poczekać, aż telefon połączy się z serwerem i automatycznie pobierze potrzebne dane. Potem wystarczy już tylko ustawić nazwę konta oraz podać imię i nazwisko, jakie ma wyświetlać się adresatom wysyłanych przez nas listów. Od tej pory możemy swobodnie odbierać, czytać i wysyłać e-maile wprost z telefonu. Jeszcze prościej konfigurujemy dostęp do sieci bezprzewodowej. Wystarczy wysunąć górne menu i kliknąć ikonkę Wi-Fi. Gdy zrobimy to po raz pierwszy, telefon sam wykryje dostępne sieci. My będziemy musieli tylko wybrać z listy odpowiednią i wstukać hasło. Przy pomocy tego samego górnego menu możemy jednym kliknięciem włączyć Bluetooth oraz moduł G P S, wyciszyć telefon lub zdecydować, czy obraz na ekranie ma się automatycznie obracać wraz ze zmianą położenia telefonu. Samsung Galaxy Ace posiada kilka ekranów głównych, na których umieszczono ikony podstawowych aplikacji jak poczta, YouTube czy wyszukiwarka Google. Co ważne, wszystkie ekrany główne możemy swobodnie personalizować. Po przytrzymaniu dłużej pustego miejsca wywołamy menu, z którego wybieramy rodzaj interesującego nas elementu, a następnie jego samego, na przykład konkretny widget. Uzyskaną w ten sposób ikonę możemy swobodnie przesuwać po ekranie, a po przeciągnięciu na ikonę kosza skasujemy ją. Warto wspomnieć, iż Samsung Galaxy Ace posiada dostęp zarówno do Android Market, jak i Samsung Apps. Jest to niesłychanie wygodne, gdyż asortyment w obu sklepach nieco się różni, a te same aplikacje wystawione są czasem po różnych cenach. Można więc zaoszczędzić. Telefon posiada rzecz jasna również dobrej jakości aparat fotograficzny z opcją kręcenia filmów oraz wieloma ciekawymi funkcjami.
Na przykład tryby scenerii dopasowujące ustawienia aparatu do konkretnych typów zdjęć, takich jak fotografowanie przy świetle świecy lub pod słońce. Samsung Galaxy Ace to ładny i stylowy telefon z wyższej półki, który łączy w sobie wysoką jakość i ogrom funkcjonalności z niewielkimi rozmiarami oraz niską wagą, a to wszystko za niewielkie pieniądze. Nasi klienci mogą go nabyć już od złotówki i to zarówno w ofercie dla klientów indywidualnych, jak i biznesowych.